12 tom, 6 grudnia 1917 roku. Czyny dokonane w woli Bożej podobne są do czynów Jezusa. Po przyjęciu Jezusa w Najświętszym Sakramencie powiedziałam do mojego Jezusa: całuję Cię pocałunkiem Twojej woli. Ty nie jesteś zadowolony, jeśli daję Ci tylko mój pocałunek, ale chcesz pocałunek wszystkich stworzeń. Daję Ci więc pocałunek w Twojej woli, ponieważ w niej znajduję wszystkie stworzenia. Na skrzydłach Twojej woli biorę wszystkie ich usta i całuję Cię za wszystkich. A kiedy Cię całuję, całuję Cię pocałunkiem Twojej miłości, aby Cię pocałować nie moją miłością, ale Twoją własną miłością. Chcę, abyś poczuł radość, słodycz i łagodność Twojej własnej miłości na ustach wszystkich stworzeń, a w ten sposób, przyciągnięty Twoją własną miłością, będziesz zmuszony dać pocałunek wszystkim stworzeniom. W dodatku, któż mógłby wyrazić moje niedorzeczności, które powiedziałam mojemu ukochanemu Jezusowi? Mój słodki Jezus powiedział więc do mnie: Córko moja, jakże jest mi miło widzieć i słyszeć duszę w mojej woli. Nie będąc świadomą, znajduje się ona na wyżynach moich czynów i moich modlitw, aby czynić wszystko tak, jak ja to czyniłem, kiedy przebywałem na ziemi. Osiąga prawie mój poziom. W moich małych czynach zawarłem wszystkie stworzenia, przeszłe, obecne i przyszłe, aby ofiarować Ojcu pełne czyny w imieniu wszystkich stworzeń. Nie umknął mi nawet jeden oddech stworzenia, którego bym w sobie nie zawarł. Gdyby tak było, Ojciec mógłby nie rozpoznać stworzenia, które mi umknęło i dlatego w sobie je zawarłem. Mógłby nie rozpoznać wszystkich czynów stworzeń, gdyż nie byłyby dokonane przeze mnie i nie wyszłyby ze mnie. Mógłby powiedzieć do mnie: nie uczyniłeś wszystkiego i dla wszystkich. Twoje dzieło nie jest kompletne. Nie mogę uznać wszystkich, ponieważ nie włączyłeś w siebie wszystkich. Chcę uznać tylko to, co Ty uczyniłeś. Tak więc w ogromie mojej woli, mojej miłości i mocy uczyniłem wszystko i dla wszystkich.
Jak mogłyby zatem podobać mi się inne rzeczy poza moją wolą, choćby były piękne? Są czynami przyziemskimi, ludzkimi i ograniczonymi. Natomiast czyny w mojej woli są szlachetne, boskie, nieograniczone i nieskończone, tak jak moja wola. Są podobne do moich czynów i daję im wartość, miłość i moc własnych czynów. Pomnażam je we wszystkich, rozciągam na wszystkie pokolenia i na wszystkie czasy. Jakie ma to dla mnie znaczenie, że są małe? Są moimi powtarzanymi czynami i to mi wystarczy. Dusza wkracza następnie w swoją prawdziwą nicość, nie w pokorę, w której zawsze odczuwa coś z siebie. I jako nicość wnika w tego, który jest wszystkim i działa ze mną, we mnie i tak jak ja, całkowicie ogołocona z siebie, nie bacząc na zasługi ani na korzyść własną. Pragnie jedynie mnie uszczęśliwić i daje mi całkowite panowanie nad swoimi czynami, nie chcąc wiedzieć, co z nimi zrobię. Zajmuje ją tylko jedna myśl, żeby żyć w mojej woli i prosi mnie, bym dał jej ten zaszczyt. To dlatego tak bardzo ją kocham. Moje upodobanie i moja miłość są całkowicie skierowane ku tej duszy, która żyje w mojej woli. A jeśli ja miłuję innych, to dzięki miłości, którą darzę tę duszę i która wypływa z tej duszy, tak jak mój Ojciec miłuje stworzenia dzięki miłości, którą mnie darzy. A ja, jak prawdziwe jest to, co Ty mówisz? W Twojej woli dusza nie pragnie niczego, ani nie chce wiedzieć niczego. Jeśli pragnie coś uczynić, to tylko dlatego, że Ty to uczyniłeś. Czuję palące pragnienie powtarzania Twoich rzeczy. Wszystko dla niej znika. Nie pragnie już nic więcej czynić. A Jezus, ja zaś sprawiam, że czyni wszystko i daję jej wszystko.